Catering dietetyczny 5 posiłków dziennie. Klik i gotowe. Zamów 5 posiłków dziennie na www.5pd.pl.
Tak, rozprostowane już tej jazdy coraz więcej. Fajnie, że się pogoda pozwoliła, bo było dość pochmurnie pojeździć i tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy ten tor będzie się do ścigania nadawał, dopóki na niego nie wyjechaliśmy i nie pokręciliśmy kilku kółek. Ale warunki były naprawdę dzisiaj przyzwoite. Ściganie myślę, że też mogło się kibicom podobać, no bo cały czas wynik w zasadzie na styku, gdzieś nie mogliśmy zielonogórzanom odjechać, bo jechali dobrze, nie ma co się oszukiwać, a my popełnialiśmy trochę błędów, ale to tak mówię, no, sparing jest po to, żeby te błędy popełniać, ważne, żeby wyciągać z nich wnioski i jechać dalej.
Na pewno się cieszę z gdzieś, można powiedzieć, prawie dwóch wygranych biegów. Gdzieś ten bieg nominowany ostatni z Grzesiem, przyjechaliśmy na 5-1, wiadomo, to fajnie cieszy. Gdzieś z Grzesiem miałem pierwszy raz okazję jechać we dwójkę, od razu drużynowe zwycięstwo, gdzieś to cieszy. Na pewno jeszcze potrzeba dużo tej jazdy, bo gdzieś jest to mój czwarty wyjazd na tor i czuję, że tego luzu i tego wszystkiego, tej pewności siebie brakuje, ale z wyjazdu, z każdym biegiem na tor jest coraz lepiej, więc też się cieszę, sprzęt się dobrze spisuje. Ja coraz lepiej się czuję na motorze, więc wszystko działa optymistycznie.